Rozdział 9. Jak smakuje sznurek? Czy Nemo jest niemową? Najazd na wyspę? Czy czeka mnie najwspanialsza przygoda? Czego chciał kaznodzieja? Na przylądku sandacza? Czy można łowić na zaklęcie? Paternoster. Deszcz monotonnie szemrał na liściach drzew. Kapało mi na nos, a potem zaczęło siąpić na kark. Byłem tylko w spodenkach, bo łobuziaki z bandy Czarnego Franka nie pozwoliły mi ubrać się. Z początku wolałem nawet deszcz niż roje komarów, które wabiła moja golizna, ale wkrótce ogarnął mnie chłód i zacząłem podzwaniać zębami. A co dopiero Baśka? Wyglądał na bardzo delikatnego chłopca. Dostanie zapalenia płuc, pomyślałem i szarpnąłem się w więzach. Później ogarnęła mnie złość na kapitana Nemo. Gdyby nie jego pojawienie się na wysepce, udałoby mi się uwolnić Baśkę, a i sam nie popadłbym w niewolę bandy. Ale kapitan Nemo, zdaje się, uwielbiał takie sztuczki. Efekciarz, doszedłem do wniosku, może niezbyt sprawiedliwego. Lecz czy można być sprawiedliwym, kiedy na gołe ciało padają krople deszczu i z zimna podzwania się zębami? Baśka, szepnąłem do chłopca. Słucham, usłyszałem jego szept. Przysuń się do mnie. Zrobił kilka ruchów całym ciałem i znalazł się obok mnie. Ja również poruszyłem się w ten sposób, że swoimi plecami oparłem się o jego plecy. Ręce miałem związane do tyłu w przegubach, podobnie jak Baśka. Palcami namacałem więzy na jego dłoniach, lecz okazało się, że supeł miał na piersiach. Przewróciłem się na bok i tak się ułożyłem, że zębami sięgnąłem do sznurka na dłoniach Baśki. Ach, mój Boże, jak się to przyjemnie czyta w książkach, że bohater, znajdujący się w niewoli, przegryza sznury lub zgoła skórzane paski. Ale czy kiedykolwiek ktoś z was, drodzy czytelnicy, spróbował zębami przegryźć gruby sznur? Gryzłem i gryzłem, a przecież dopiero po długim czasie udało mi się przerwać zaledwie jedno czy dwa włókienka. A nie było to żadne lasso, jak w powieści, lecz zwykły sznur do wieszania bielizny. Może ja spróbuję przegryźć, zaproponował mi szeptem Baśka. Nie dasz rady, mruknąłem. Ręce mam związane starym krawatem. Musiałbyś mieć zęby morsa. Deszcz szeleścił wciąż w drzewach, a ciemność była tak nieprzenikniona, że nie widzieliśmy nic nawet o krok. Co robił wartujący lisia skórka? Zapewne wlazł do szałasu, gdzie spała banda. Gdybym tylko zdołał przegryźć sznurek, ucieklibyśmy bez żadnego trudu. Czy wiecie, jak smakuje sznurek? Jest to coś obrzydliwego. Nie ma nic wstrętniejszego od smaku sznurka. Człowiek odnosi wrażenie, że gryzie stary zmywak do garnków. I znów pękły dwa włókienka. A potem coś ciepłego dotknęło mojego ramienia. Cicho! Usłyszałem zduszony głos. Czyjaś dłoń przesunęła się po moim ciele, namacała sznurek. Na nogach poczułem chłodne ostrze noża i sznurek został przecięty. Jeszcze chwila i to samo stało się z krawatem. Po 2 minutach Baśka również był wolny, a w ciemnościach jego ręce dotknęły moich dłoni. Ktoś chwycił mnie mocno za ramię i pociągnął za sobą. Prześliznęliśmy się przez krzaki olszyn aż do brzegu jeziora.
Ów ktoś, zapewne Nemo, wciąż nie puszczał mojego ramienia. Przez trzciny doprowadził nas do swojego ślizgacza. Poczułem, że to ślizgacz, gdy potknąłem się o jego burtę. Muszę wrócić po swoje ubranie, powiedziałem do kapitana Nemo. Niech pan zabierze chłopca i odpływa. Ja już sobie dam radę. Wpław dostanę się do brzegu. Nic nie odpowiedział, ale mojego ramienia nie puścił. Drugą dłonią chwycił mnie za rękę i przesunął moimi palcami pod dnie ślizgacza. Tak, leżały tam moje rzeczy. Wleźliśmy do ślizgacza, z trudem się w nim mieszcząc. Stuknęły o burty wiosła. Płynęliśmy wolno. Nemo wciąż nie zapalał silnika, zapewne nie chcąc budzić śpiącej na wyspie bandy. Jakże żałowałem, że mrok nocy nie pozwala mi dojrzeć jego twarzy. Miał na sobie swój czarny strój, śliski i mokry. Głowę również krył w kapturze. Twarz jaśniała w mroku, ale rysów nie sposób było rozróżnić. Czy dostał pan mój list? Zapytałem. Nic się nie odezwał, jakby nie słyszał pytania. Pan nie chce rozmawiać na ten temat? Zagadnąłem go znowu. Milczał. Odezwał się Baśka. Pan jest wspaniały, to był niezwykły wyczyn. Z tym podrzuceniem ubrań na polanę. Młodzież kocha efekty, pomyślałem z goryczą. Lecz Baśka dodał. I dziękuję panu za uwolnienie. Pan samochodzik wprawdzie już przegryzał moje więzy, więc za pół godziny bylibyśmy i tak wolni. Ale teraz prędzej będę w obozie. Dziękuję panu. I tym razem nie usłyszeliśmy głosu kapitana Nemo. Jakby był głuchy albo nie chciał w ogóle z nami rozmawiać. To niegrzeczne, doszedłem do wniosku. I trochę obraźliwe. Nie podjąłem dalszych prób nawiązania rozmowy. Baśka, przekonawszy się, że Nemo nie chce z nami gadać, także milczał. Płynęliśmy w zupełnych ciemnościach, nie mam pojęcia, jak on orientował się co do kierunku. W pewnej chwili, gdy zapewne doszedł do wniosku, że znajdujemy się dostatecznie daleko od wyspy, włączył silnik. Na małych obrotach zbliżył się do brzegu i dotknął mojego ramienia, tym ruchem nakazując mi, abym wyskoczył. A więc jednak wiedział, kim jestem i gdzie mieszkam. Chyba przeczytał mój list. Czy podpłynie pan aż do harcerskiego obozu? Zapytał go Baśka. Potakująco mruknął coś w odpowiedzi. Powiedz Telowi, że jutro będę na waszym ognisku. Zawołałem do Baśki i wyskoczyłem ze ślizgacza w płytką przybrzeżną wodę. Dziękuję panu, krzyknąłem jeszcze do kapitana Nemo. Silnik zawarczał głośniej. Odpłynęli, zalewając mnie wysoką, silną falą. Poczłapałem na brzeg. Hałas motoru zamierał w ciemnościach nocy. Z namiotu moich sąsiadów usłyszałem zaspany głos pana Anatola. Kto tam? Kto tam? To ja, sąsiad, odrzekłem. Wracam z nocnego połowu ryb. Złapał pan coś? Zainteresował się rycerz spinningu. Może nawet gotów był wyjść z namiotu, aby obejrzeć mój połów. Nie, nic nie złapałem. Natomiast bardzo zmokłem.
Zachichotał radośnie. Odczuwał satysfakcję, że nie udał mi się połów, a do tego zmokłem, on zaś leży w zacisznym i suchym wnętrzu namiotu. Znowu poczuł się mądrzejszy, co zawsze, zdaje się, sprawiało mu ogromną przyjemność. W namiocie zapaliłem turystyczną maszynkę gazową i zagotowałem szklankę wody. Połknąłem pastylkę asprokolu i wślizgnąłem się do śpiwora. Wydawało mi się, że spałem tylko krótką chwilę. Zbudził mnie narastający hałas na jeziorze. Spojrzałem na zegarek. Była 3:00 nad ranem. Wystawiłem głowę z namiotu i zobaczyłem jezioro okryte lekką, zwiewną mgłą. Środkiem toni, to zjawiając się, to znów znikając we mgle, płynęło 12 kajaków. 4 z nich miały silniki tumlery i holowały po 2 inne kajaki. W każdym siedziała dwuosobowa załoga złożona z harcerzy w pełnym umundurowaniu. Razem 24 chłopa. Przyłożyłem lornetkę do oczu. Dostrzegłem między nimi Baśkę, Krogulca i Wilhelma Tella. Nie ulegało wątpliwości, że kawalkada zmierza do wyspy Czarnego Franka. Banda śpi w szałasie i ani spodziewa się najazdu o tak wczesnej porze, pomyślałem. Kajaki wkrótce zniknęły we mgle, która tłumiła warkot silników. A jednak odczułem pewną przykrość. Zapewne Baśka powtórzył Telowi, co myślę o konflikcie harcerzy z bandą Czarnego Franka. Najazd na wyspę świadczył, że Tell zlekceważył moje słowa. No cóż, westchnąłem w duchu, to już nie jest ten sam harcerzyk, którego poznałem na wyspie złoczyńców, ani ten, z którym poszukiwałem skarbu templariuszy i pamiętnika hitlerowskiego zbrodniarza. Chłopak podrósł, został drużynowym, uważa, że ma już dosyć doświadczenia, aby kierować się własnym przekonaniem. Po raz drugi zbudziło mnie skrobanie w płótno namiotu. Na trawie przed namiotem siedzieli z podwiniętymi nogami Wilhelm Tell, a obok niego Baśka. Na brzegu leżał wyciągnięty kajak. Czy pan trochę nie za długo śpi po nocnych przeżyciach? Zapytał mnie wesoło Tell. Uściskałem go serdecznie i zaprosiłem na śniadanie. Miałem chleb i pasztet w puszce. Owszem, zjadłoby się coś, panie Tomaszu, zatarł radośnie ręce. Był w świetnym humorze, bo my już od 3:00 rano buszowaliśmy po jeziorze. Wiem, popłynęliście na wyspę Czarnego Franka. W samą porę, panie Tomaszu. Banda już zamierzała dać drapaka. Uciekli zresztą, gdy zobaczyli nasze kajaki i gromadę chłopców. Umykali wpław na ląd, pozostawiając dziewczęta i skradzione rzeczy. W ich szałasie znaleźliśmy naszą butlę do gazu, lampę i wiele innych przedmiotów, zapewne ukradzionych z biwaków. Teraz ogłosimy to nad jeziorem i zwrócimy właścicielom. Nie doszło do bójki? Uciekli przed nami jak kaczki. Oni są odważni tylko wtedy, gdy mają do czynienia ze słabszymi, wzruszył pogardliwie ramionami. Mam nadzieję, że Baśka powiedział ci, Telu, co o tym wszystkim myślę.
Owszem, powiedział, ale tym razem pan nie ma racji, panie Tomaszu. Więc mieliśmy pozostawić im skradzione rzeczy? Mam tolerować ich chuligańskie wyczyny nad jeziorem? Wiem, co pan powie. Należało o obozie Czarnego Franka zawiadomić milicję i ona powinna odebrać bandzie skradzione rzeczy. Lecz po pierwsze, na to już czasu nie było. Banda szykowała się do wyprowadzki z wyspy. Po drugie, uważamy, że nasza młodzieżowa organizacja powinna pomóc w utrzymaniu porządku. Takie jest zadanie naszego harcerskiego kolektywu. To trochę głupie. Ogromne zgrupowanie harcerzy, któremu banda łobuziaków podkrada różne rzeczy. Jeśli nie nauczymy się radzić sobie z chuliganami tutaj, na obozie, jakże poradzimy sobie z nimi w życiu? Na czajniku zaczęła wesoło podskakiwać pokrywka. Baśka pokrajał chleb i posmarował go pasztetem. Ten widok tak mnie radośnie usposobił, że przestałem się dąsać na Tela. Przecież nic złego się w końcu nie stało. Nie pojechali na wyspę, aby bić się z łobuziakami, lecz aby odebrać rzeczy, które im skradziono. Nasyciliśmy pierwszy głód. Tel co chwila spoglądał na mnie wyczekująco. Wiedziałem, o co chodzi. Trawiła go ciekawość, skąd się tu wziąłem. Wietrzył w tym jakąś przygodę. Nic ci nie powiem, Telu, oświadczyłem mu wreszcie. Masz swoje własne harcerskie sprawy. Gdy cię wtajemniczę w cel mego pobytu nad jeziorakiem, pociągnie cię moja przygoda i zaniedbasz obowiązki. Jeśli jednak chcesz mi pomóc, zawahałem się, szukaj nad jeziorakiem człowieka z blizną na prawym policzku. Wyświadczysz mi tym niezwykłą przysługę. Ja tu jestem właśnie po to, aby tego człowieka odnaleźć. Zrozumiał, że nic więcej nie wyjawię. Zresztą musieliśmy przerwać rozmowę, bo właśnie obudził się pan Anatol i głośno poziewując, wypełznął z namiotu. Trochę zaskoczył go widok dwóch harcerzy jedzących śniadanie wraz ze mną. Pan ma ciągle coraz nowych gości, proszę pana sąsiada, odezwał się. Najpierw ta młoda dziewczyna łowiła dla pana ryby, a teraz ci młodzi karmią pana śniadaniem. O, przepraszam, to ja ich zaprosiłem. A wczoraj w nocy, gdy wymknął się pan na ryby, ktoś tu był i pytał nas o pana. Kobieta, mężczyzna? Mężczyzna. Bardzo dziwny człowiek. Przypłynął gumową łódeczką i nawet przez jakiś czas czekał na pana, bo myślał, że pan nie odszedł daleko, skoro pozostał pana dziwaczny samochód. Nie potrafię opisać jego wyglądu, tyle tylko panu powiem, że opowiadał o ptakach, o powrocie do natury. Spać nam nie dał swoim gadaniem. To był kaznodzieja, odgadłem. Kaznodzieja? Płetwonurek kaznodzieja, tak go przezwałem, bo widziałem, jak nurkował, a jego kazania na różne tematy nasunęły mi myśl, że może jest kaznodzieją. Ale chyba nie religijnym, bo nam tu gadał o mewie śmieszce, stwierdził pan Anatol. Tel i Baśka parsknęli śmiechem. Czy to taka mewa, proszę pana, co opowiada dowcipy? Była już 8:00. Po rannej mgle nie pozostało ani śladu, niebo było bez jednej chmurki i słońce mocno prażyło. Ale barwa nieba, trochę jakby matowa, kazała przypuszczać, że utworzą się chmury i dzień nie będzie jednak słoneczny.
A pan, panie Tomaszu, gdzie się nie ruszy, od razu wkracza w fajne historie, z podziwem stwierdził Wilhelm Tell, zabierając się z Baśką do odpłynięcia. Jakieś dziwne typy pana odwiedzają. A cóż to była za dziewczyna, o której ten pan wspominał? Naprawdę łowiła dla pana ryby? Złowiła wspaniałego szczupaka. Ech, że też ja nie mogę być tu wciąż z panem, westchnął Tell. Zdaje mi się, że szykuje się nad jeziorakiem przygoda najwspanialsza ze wszystkich, jakie dotąd przeżyłem. Rad nie rad musiał odpłynąć do swego obozu. Zepchnęli z Baśką kajak na wodę i uzyskawszy ode mnie zapewnienie, że przybędę wieczorem na ognisko harcerskie, odpłynęli dziarsko machając wiosłami. A ja położyłem się za swoim namiotem i szkła lornetki skierowałem na przeciwległy brzeg. Czego chciał ode mnie kaznodzieja? Zastanawiałem się. Lecz nie znajdowałem żadnego sensownego uzasadnienia dla jego niespodziewanej wizyty. Przeciwległy brzeg był bezludny. Dopiero po pół godzinie nadpłynął biały jacht Wacka Krawacika. Zakotwiczony został w pobliżu piaszczystego cypla, gdzie wczoraj rozmawiałem z kaznodzieją płetwonurkiem. Przez szkła lornetki widziałem, jak Wacek Krawacik i Brodacz spinningowali, stojąc na pokładzie jachtu. Książę spinningu już łowi ryby, poinformowałem Anatola. O tam, przy półwyspie, naprzeciw nas. Och Boże, łowi ryby, a my gnuśnie jemy, zafrasował się rycerz spinningu. Zaczął poganiać żonę i swych przyjaciół, aby szybciej szykowali śniadanie. Trapiła go myśl, że książę spinningu złowi za chwilę ogromną rybę, a on, skromny rycerz, jeszcze nawet nie poszedł w bój ze swym wędkarskim orężem. O 9:00 rano zaterkotał motor rybackiej łodzi i przypłynęła Marta. I tym razem miała ze sobą składane wędziska, nawet spinning. Rodzice nie chcą, żebym pracowała z nimi w polu, wyjaśniła. Uważają, że należą mi się wakacje i że przed rozpoczęciem studiów powinnam jak najwięcej korzystać ze świeżego powietrza i słońca. Kazali mi ruszyć na ryby. Popłynie pan ze mną? A dokąd? O tam, gdzie ten jacht, na przylądek Sandacza. Pan Anatol, gdy usłyszał tę nazwę, podskoczył do góry, aż mleko, które właśnie pił, wylało mu się na spodnie. To tam jest przylądek Sandacza? Niesłychane, ja nic o tym nie wiedziałem. Książę spinningu kiedyś wspominał, że będzie łowił na przylądku Sandacza. Kaziu, kończ śniadanie. W te pędy popłyniemy tam łowić sandacze. Myszko, krzyknął na żonę, szykuj patelnię i olej. Na obiad zjemy sandacza. Panna Marta zapytała mnie szeptem, czy ma pan już odpowiedź od kapitana Nemo? Nie, ja też nie. Poprosiłam w liście, żeby odpowiedź zostawił dla mnie w dziupli tego samego dębu. Przed chwilą tam byłam, ale listu nie znalazłam. Dziupla jest pusta. Nemo zabrał jednak swoje ubranie. W nocy bardzo rozrabiał, a w ogóle to chyba straszny gbur. Opowiedziałem jej o nocnych przeżyciach na wyspie Czarnego Franka.
Wspaniały, wspaniały, szeptała w zachwycie. A pan nie miał racji, posądzając go o mściwość. Oddał chłopakom ubrania i was uwolnił z niewoli. Ale najpierw mnie w tę niewolę wpakował, mruknąłem. Była na mnie szczerze oburzona. Pan jest zawistny. Tak, pan jest po prostu zawistny o jego bohaterskie czyny. A jego dziwne milczenie? Może ma jakieś ważne powody, które każą mu milczeć. Natomiast cieszy mnie, że jednak dla odzyskania mojego pierścionka popłynął pan w nocy do obozu Czarnego Franka. O rany, pani znowu o tym odpustowym pierścionku? Wyznaję, że nawet o nim nie pomyślałem. Popłynąłem na wyspę, ponieważ Czarny Franek zapowiedział naradę bandy. Chciałem się zorientować co do ich dalszych zamiarów. I dowiedział się pan, jakie mają plany? Będą szukać tego, który ukradł torbę z mapą. A nie boją się kapitana Nemo? Przecież Nemo będzie ich nadal gnębił, jeśli nie posłuchają jego wezwania i nie wyniosą się z jezioraka. W starciu z harcerzami ponieśli klęskę. Czy zamierzają czekać, aż weźmie się za nich także milicja? Mówi pani o tej młodzieży z dużą niechęcią. Dlaczego? Nienawidzę takich typów. Uważam, że za bardzo im się pobłaża. Ja od dziecka musiałam pracować. W domu moich rodziców nigdy się nie przelewało. Ojciec i moi bracia ciężko pracują. A ci? Dla nich wszystko jest proste. Jak się chce jeść, to ukraść. Ciężkiej pracy się boją, w ogóle chyba nie lubią pracować. Czy któryś z tej bandy zastanowił się, ile pracy wymaga wyhodowanie owcy? Może właściciel zamierzał za owcę kupić synowi palto na zimę, a oni podpłynęli do wyspy i zabili owcę, jak swoją własność, bo byli głodni, prychnęła pogardliwie. Do licha, mruknąłem. Czy nie znajdzie się nikt, kto potrafi tych młodych ludzi zawrócić z tej drogi? Wzruszyła ramionami. Pan jest bardzo naiwny. Jeśli w polu rośnie perz, to się go wyrywa i pali. U gospodarza, który nie będzie niszczył chwastów, dobrych zbiorów nie będzie. Nie zgadzałem się z jej porównaniem, ale dyskutować nie miałem ochoty. A może bałem się, że zabraknie mi argumentów? Pan Anatol skończył przygotowania do połowów i pokrzykując na swego przyjaciela, ładował się do łódki. Popłyniemy? Zaproponowała mi Marta. Nic lepszego do roboty nie miałem. Stamtąd też mogłem wypatrywać swojego człowieka z blizną. Wsiadłem do jej łodzi i w ślad za panem Anatolem skierowaliśmy się w stronę jachtu Wacka Krawacika. Tymczasem niebo jeszcze bardziej zmętniało. Słońce przez mgiełkę prażyło, powietrze wypełniła duchota. Nad jeziorem w powietrzu unosiły się rozwścieczone gzy i atakowały nas. Były natrętne, zdecydowane nawet na śmierć, byle tylko usiąść na jakiejś żywej istocie i napić się jej krwi. Pan Anatol pierwszy dopłynął do jachtu. Nisko skłonił się księciu spinningu. Ma pan rzeczywiście wspaniały rzut, stwierdził, przyglądając się dłuższą chwilę, jak Wacek Krawacik rzuca błyszczką. Wacek Krawacik lekceważąco machnął ręką. Nie pomoże najlepszy rzut. Nie biorą na blachę, proszę pana. Bo może trzeba bliżej trzcin, zauważył pan Anatol.
Ukłoniłem się białowłosej Edycie, która siedziała na pokładzie jachtu i robiła sobie manikir. Zdaje mi się, że dziś będzie deszcz, zagadnąłem ją. A, to pan, uśmiechnęła się. Brodacz, który również rzucał spinningiem, zapytał mnie niegrzecznie. A pan już nie ma całego jeziora? Musi pan nam tu straszyć ryby? Marta zachichotała. Pan się nie o ryby boi, tylko o tę panią na pokładzie. Nie zabierzemy jej, niech pan będzie spokojny. Białowłosa Edyta odłożyła nożyczki i pilniczek. Ach, zabierzcie mnie, bo umieram z nudów. A dokąd płyniecie? Na ryby, odrzekła Marta. Nienawidzę wędkarzy, wybuchnęła Edyta. Nie ma nic gorszego na świecie niż mężczyzna, który lubi łowić ryby. Pan także chce łowić? Zapytała mnie. Nie umiem, stwierdziłem. Ale wędki pan wiezie, zauważył brodacz. To są moje wędki, odrzekła Marta. A na co pani łapie? Z ironią zapytał brodacz. Na zaklęcie, zaśmiała się dziewczyna. Nawet książę spinningu raczył się zainteresować. I dużo złapała pani na zaklęcie? Zapytał. Pan jest dziś od rana trzeci, odparła. Brodacz skrzywił usta. Stary dowcip, proszę pani. A jakie to zaklęcie? Zainteresował się Wacek Krawacik. Na różne rodzaje ryb używa się różnych zaklęć, oświadczyła Marta. Ale można łowić i bez zaklęć, pod warunkiem, że się trochę zna obyczaje ryb. Ja znam, a ryby nie biorą, burknął Wacek. Już od godziny rzucam tą blachę i nic. Pani też rzuca blachę? Czasami, zależy od miejsca, czasu i pogody. A co by pani łowiła w naszej sytuacji? Okonie, stwierdziła. Tutaj? Okoń? Brodacz stuknął się palcem w czoło. Nie tutaj, tylko tam dalej, z drugiej strony półwyspu. Brodacz jeszcze raz stuknął się palcem w czoło. Niech pani użyje dziś wielu zaklęć, powiedział. To sandaczowe miejsce. Tak jest, tutaj należy łowić sandacza, z powagą kiwnął głową Wacek Krawacik. Niech mi pani wierzy, ja się na tym znam. W ubiegłym roku otrzymałem srebrny medal. Niektórzy nazywają mnie księciem spinningu. Wiem o tym, mości książę, dygnęła w łódce panna Marta. Ale ja będę łowić okonie. Chwyciła za wiosła i popchnęła łódkę na drugą stronę półwyspu. Oni są głupi, rzekła do mnie. Niech się pan dobrze rozejrzy, gdzie kręcą się mewy. Po tej czy tamtej stronie półwyspu? Po tej stronie. A dlaczego? Nie wiem. Dlatego, że na powierzchnię wody wyskakuje drobnica. A dlaczego wyskakuje drobnica? Skąd mogę wiedzieć? Wyskakuje dlatego, że tu żerują okonie. I my na nie zapolujemy. Na paternoster. Co to takiego? To pani zaklęcie? Już wiem. Pani rzuci przynętę, a ja będę musiał po łacinie odmawiać Ojcze Nasz. Paternoster to takie coś z drutu, roześmiała się. O, mam tu w łódce. Przez górne uszko przewleczona została żyłka, a do dolnego uszka przywiązany mały ciężarek na mocnej nitce. Moi bracia w ten sposób łowią okonie.
Przybiliśmy z drugiej strony półwyspu. Marta zarzuciła w wodę ten swój paternoster dość daleko od brzegu. Krótkie wędzisko wbiła w piasek nadbrzeżny. Okoń sam się zacina, wyjaśniła, więc nie musimy ciągle wypatrywać. Przywiozłam w blaszance parę żywych kiełbi, które dziś rano złapał mój ojciec. I popróbujemy szczęścia. A dlaczego pani łowi na paternoster, a nie zwyczajnie na długie wędzisko? Wskazała palcem niebo. Chmurzy się, zaraz będzie wiatr. Zepchnąłby spławik na brzeg, wytłumaczyła mi. I rzeczywiście, za chwilę uczułem na twarzy lekki, a potem silniejszy podmuch wiatru. Ona jest czarownicą, pomyślałem.